Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. No dzisiaj będziemy drapać zdrapeczki, które wygrały osoby na live'ie. Także proszę trzymać kciuki, żeby było jak najwięcej wygranych. Oczywiście wygrane są Państwa. Przelewam pieniążki na konto, chyba że Państwo będziecie chcieli jeszcze sobie trochę podrapać moimi rączkami, no to wtedy możemy wygraną zamienić na kolejne zdrapeczki. I po wygraną należy zgłosić się na TikToku do jedenastego maja do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Dobrze, zaczynamy drapanko. Pierwsza zdrapeczka i ta zdrapeczka należy do Asia Asiula. Asia Asiula teraz trzyma kciuki za siebie, my też trzymamy kciuki za panią Asię i szukamy słonia. Owca, troszeczkę zbliżymy. Owca, pingwin, koza i ostatnia szansa na słonia. No niestety jest motyl. Nie udało się. Kolejne dwie zdrapeczki należą do Basieńka czterdzieści cztery. Basieńka czterdzieści cztery. Teraz trzymamy kciuki za Basieńkę. Ślimak. Jest słoń, jest wygrana. Pierwsza zdrapka jest wygrana. Super. Czy będzie jeszcze jeden słoń? Bo gdy będą dwa słonie, to wygrana mnożona jest razy dwa. Jest owca. Jest, tak, ale szczęście. Basieńka czterdzieści cztery. Wygrana mnożona jest razy dwa. Także tutaj jest wygrana. Za chwilę ją sprawdzimy. Jeszcze zobaczymy drugą zdrapeczkę. Co tutaj się kryje? Ja nie mogę. Kolejny słoń. Dwie zdrapeczki i dwie wygrane. No pięknie. To trzeba mieć szczęście. E, koza, ślimak i motylek. Dobrze, są dwie wygrane. Pierwsza wygrana to jest, jest złotóweczka. Gratuluję wygranej. No i teraz wygrana mnożona razy dwa. Czyli łącznie wygrywa pani dwa złote, trzy złote pani. Więc niech mi pani da znać, czy przelew na konto te trzy złote, czy mam zdrapać dla pani kolejne zdrapeczki, to znaczy za trzy złote, trzy zdrapeczki. Pięknie, dwa słonie, jeden słonik, dwie zdrapki, dwie wygrane. No mega fajnie. E, pani Dorota, pani Dorota Piaczyc, Piaczyc. Pani Dorotka ma wygrane raz, dwa, trzy, cztery zdrapeczki. Cztery zdrapeczki pani Doroty. No i szukamy. Szukamy słonia dla pani Doroty. Rybka, pingwin, motyl, krab. Szukamy dalej słonia. Krab, motyl, wiewióra, ślimak. Trzecia zdrapeczka.
Owca, wiewióra, motyl, koza. No i ostatnia zdrapka. Będzie wygrana czy nie będzie? Krab, puchacz, jest słoń, jest pięknie, jest wygrana. Pani Dorotko, jest wygrana. dziesięć złotych, piękna wygrana w zdrapce. Także pani Dorotko, niech pani napisze co dalej, czy numer konta i przelew, czy drapiemy dalej. Gratulacje. Jak na razie trzeba przyznać, naprawdę jest dobrze. E, Okej, kolejna osoba, kolejna osoba i te zdrapki kogo są? Agnieszka Aga, Agnieszka Aga, Agnieszka Aga osiemdziesiąt cztery dziewiętnaście. Agnieszka Aga osiemdziesiąt cztery dziewiętnaście. Trzymamy mocno kciuki, czy tutaj będzie słoń, rybka, koza, pingwin, puchacz. Na razie nie ma nic. Ślimak, koza, motyl, pingwin, krab, pingwin, koza, ślimak i ostatnia zdrapka. Kiedy ten słoń się pokaże? Owca, puchacz, motyl i rybka. No niestety nie pokazał się słoń, nie pokazał się słoń. Kolejne zdrapki należą do e, Anna Aleksandra. Anna Aleksandra, cztery zdrapeczki. No i szukamy słonia. Koza, puchacz, ślimak. Jest słoń, pierwsza zdrapka i jest wygrana. No fajnie, sprawdzimy sobie za chwilę tą wygraną. Jedziemy dalej, może jeszcze jakiś słoń się pojawi. Koza, puchacz, ryba, królik, pingwin, krab, owca, królik. To tak ładnie się zaczęło, pierwsza zdrapka z wygraną. I jeszcze się jakaś wygrana pojawi, czy nie? Ślimak, koza, pingwin, wiewióra. Wracamy do wygranej. Ile pani wygrała? Sprawdzamy. Dwa złote. Dwa złote. Gratuluję wygranej. Tak jak mówiłem wcześniej, niech pani napisze, czy przelew na konto, czy drapiemy dalej. Kolejne zdrapki. Zdrapki są Betinki. Betinka. Betinka wygrała trzy zdrapeczki. I szukamy tutaj słonika w tych zdrapkach. Krab, ślimak, motyl, puchacz, Wiewióra, królik, ryba, owca. Trzecia zdrapeczka. Ślimak, motyl, owca, pingwin. No niestety nie udało się. No i teraz przed nami czternaście zdrapek pani Basieńki. Basieńka, pani Basieńka, czternaście zdrapek. No tutaj jest szansa duża na wygraną. Także jakby, jakby to drapać. O, może tak będziemy drapać. Pierwsza zdrapka z numerem sto osiemdziesiąt osiem. Pani Basieńka teraz trzyma mocno kciuki. Jest słoń, pierwsza zdrapka i się pojawił słoń. Jest wygrana. Dobrze. Pani Basiu, od razu sprawdzimy tą wygraną. I jest złotóweczka. Grosz do grosza będzie kokosza. Pani Basiu, od razu tą zdrapeczkę tutaj oderwiemy. Ajajaj, trzyma się mocno. Bardzo mocno się trzyma ta zdrapka. Nie chcę puścić. Dobrze, czyli jest złotóweczka. Jedziemy dalej, pani Basiu. Wiewióra, królik, krab, pingwin. No tutaj nie ma nic. Następna. Motyl, puchacz, kolejny słoń. No pięknie, kolejny słoń. Dobrze. Oderwiemy tego słonia. Oderwiemy tego słonia. Ciężko się odrywa. Nie chcę się oderwać. Okej. Ile tu mamy? Ile tu mamy? Pani Basieńka, ile tu pani ma? Jest kolejna złotóweczka. Już ma pani dwie złotóweczki. I jedziemy dalej. Motyl, koza, królik, owca. Następna zdrapa. Ryba, puchacz, królik, ślimak, koza, ryba, pingwin, motyl. Jedziemy dalej. Ryba, wiewiór, owca, motyl. To już mamy raz, dwa, trzy, czwarta zdrapka pusta pod rząd. Królik, koza, jest słoń. Jest słoń, to już jest trzecia wygrana. Pani Basieńko, trzecia wygrana i kolejna złotóweczka. Okej. Dobrze.
Oderwiemy. Trzecia wygrana. Na czternaście zdrapek. Na razie jest trzecia. Będzie jeszcze na pewno. Będzie jeszcze wygrana na, na bank. Jedziemy dalej, pani Basiu. Kolejna wygrana. Jest słoń. Będzie bliźniak? Ale fajnie, pani Basiu, pani Basiu. Kolejny słoń. I kolejna złotóweczka. No pięknie. Odrywamy wygraną. I jedziemy dalej. Szukam. Jeszcze będzie na pewno jeden słoń. No i jest, proszę. Jak to się mówi, mówisz i masz. <laughs> Będzie bliźniak? Nie ma bliźniaka, ale jest wygrana. Pani Basiu, pani to ma szczęście. Kolejna zetka. Kolejna zetka. I jeszcze zostały cztery zdrapki. Czy będzie tutaj jeszcze wygrana? Oby. Motyl, krab, ślimak, pingwin, wiewióra, motyl, owca, ślimak. Jeszcze dwie zdrapki zostały. Jeszcze jeden słoń, jeszcze jeden słoń. I tak jest, trzeba przyznać, dobrze. No tutaj nie ma słoń. Ostatnia zdrapka pani Basi. Koza, puchacz, ślimak, motyl. I tak nie jest źle, bo na czternaście zdrapek raz, dwa, trzy, cztery, pięć zdrapek. Pięć zdrapek na czternaście wygrało. To jest bardzo dobry wynik, pani Basiu. Gratuluję wygranej. Niech pani mi napisze, co robimy z tą wygraną. Przelew na konto, czy drapiemy dalej. Dziękuję wszystkim za udział w zabawie. Wszystkiego dobrego życzę. Proszę zostawić łapkę w górę pod filmikiem. Do zobaczenia. Pozdrawiam.